Wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia szuka skomplikowanych suplementów i kosztownych terapii, aby poprawić krążenie i odzyskać energię. Tymczasem rozwiązanie często leży w najprostszych produktach, które od lat mamy w kuchni. Jednym z nich jest cebula, warzywo niedoceniane, a jednocześnie niezwykle skuteczne dla zdrowia naczyń i męskiej witalności. Nazywam się doktor Marek Lewandowski. Jestem urologiem z ponad dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w pracy z mężczyznami dojrzałymi. W swojej praktyce widzę, jak proste zmiany w diecie mogą przywrócić krążenie, poprawić poziom energii i podnieść poczucie męskości, często bez leków. Cebula jest jednym z najlepszych przykładów takiej zmiany. W tym materiale pokażę, dlaczego regularne spożywanie cebuli może działać jak naturalny lek na naczynia krwionośne, jak wpływa na hormony i w jaki sposób należy ją stosować, aby poczuć różnicę już po kilku tygodniach. Cebula jest jednym z najbogatszych naturalnych źródeł związków siarkowych i flawonoidów, szczególnie kwercetyny. To właśnie te substancje stymulują produkcję tlenku azotu N O w ścianach naczyń krwionośnych. Tlenek azotu działa jak sygnał biologiczny, który rozszerza tętnice, poprawia elastyczność śródbłonka i ułatwia przepływ krwi do wszystkich organów, w tym również do tych odpowiedzialnych za sprawność seksualną. Z wiekiem mechanizm ten staje się coraz mniej wydolny. Dlatego wielu mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia zaczyna odczuwać zimne dłonie, szybkie męczenie się podczas wysiłku albo obniżoną satysfakcję w sferze intymnej. Regularne spożywanie cebuli pomaga w naturalny sposób ten proces odwrócić. Pacjent, którego pamiętam szczególnie dobrze, pan Zbigniew, sześćdziesięciosiedmioletni emeryt z Krakowa, zgłosił się do mnie z problemem przewlekłego zmęczenia i słabego krążenia. Po badaniach nie stwierdziliśmy wskazań do farmakoterapii, więc zasugerowałem wprowadzenie prostych zmian w diecie, w tym codziennego do spożywania cebuli w surowej postaci. Po kilku tygodniach pan Zbigniew zauważył, że jego dłonie i stopy przestały marznąć, a wieczorne życie z żoną odzyskało nową jakość. Był to efekt poprawy ukrwienia, który działa nie tylko na mięśnie czy serce, ale także na tkanki erekcyjne. Najlepsze efekty daje spożywanie cebuli na surowo, ponieważ wtedy zachowuje ona najwyższe stężenie aktywnych związków.
Można ją dodawać do sałatki, kroić w cienkie plasterki na kanapki lub siekać do sosów jogurtowych. Dla osób, które nie przepadają za ostrym smakiem, dobrym rozwiązaniem jest krótka obróbka termiczna na parze lub duszenie na niewielkiej ilości oliwy. Część substancji czynnych zostaje zachowana, a smak staje się łagodniejszy. Zalecam, aby mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia włączał do diety około pół średniej cebuli dziennie, co odpowiada jednej porcji sałatkowej. Efekt, który pacjenci najczęściej zgłaszają, to uczucie lżejszego krążenia, mniej spuchnięte nogi wieczorem, większa wydolność przy spacerach, a także lepsze samopoczucie ogólne. Cebula nie działa nagle ani spektakularnie jak lek, ale krok po kroku wspiera organizm w odbudowie naturalnych mechanizmów regulacji naczyniowej. Dzięki temu mężczyzna odzyskuje pewność, że jego ciało nadal potrafi reagować i funkcjonować zgodnie z naturą. Jednym z mniej znanych, a niezwykle istotnych efektów spożywania cebuli jest jej wpływ na gospodarkę hormonalną mężczyzny, szczególnie na poziom testosteronu. Badania laboratoryjne i obserwacje kliniczne wskazują, że ekstrakty z cebuli zwiększają aktywność enzymów odpowiedzialnych za syntezę hormonów steroidowych w jądrach. Dzieje się to głównie poprzez redukcję stresu oksydacyjnego i poprawę działania mitochondriów, tych samych struktur komórkowych, które odpowiadają za wytwarzanie energii. W praktyce oznacza to, że organizm ma więcej zasobów, aby utrzymać stabilny poziom testosteronu nawet po sześćdziesiątym roku życia, kiedy jego naturalna produkcja spada. Testosteron to nie tylko libido, to również siła mięśni, stabilność emocjonalna i motywacja do działania. Zbyt niski poziom tego hormonu objawia się przewlekłym zmęczeniem, spadkiem energii, przyrostem tkanki tłuszczowej w okolicy brzucha i problemami ze snem. Pacjent pan Jerzy, siedemdziesięciodwuletni emerytowany inżynier, trafił do mnie z poczuciem utraty męskości. Wyniki badań potwierdziły obniżony poziom testosteronu. Oprócz ćwiczeń i higieny snu wprowadziliśmy do jego diety prostą zasadę: codziennie cebula, czasem surowa w sałatce, czasem delikatnie podsmażona na oliwie z oliwek.
Po trzech miesiącach pan Jerzy zauważył nie tylko poprawę życia intymnego, ale również większą ochotę do spotkań towarzyskich, energię do prac w ogrodzie i poczucie pewności siebie, którego wcześniej mu brakowało. Aby wykorzystać ten efekt, polecam mężczyznom po sześćdziesiątym roku życia jeść cebulę w różnych postaciach. Najprościej dodać pokrojoną cebulę do jajecznicy, gulaszu lub surówki. Ważne, aby pojawiała się w diecie regularnie, minimum cztery pięć razy w tygodniu. Badania wskazują, że nawet tak niewielka ilość może przyczynić się do zauważalnej poprawy poziomu testosteronu w perspektywie kilku miesięcy. Korzyści, które pacjenci najczęściej zgłaszają, to łatwiejsze budzenie się rano, większa motywacja do ruchu, mniejsza drażliwość i lepsza stabilność nastroju. Cebula nie zastępuje leczenia hormonalnego, gdy jest ono konieczne, ale działa jako naturalne wsparcie, które pomaga organizmowi utrzymać siłę i witalność. To kolejny dowód, że najprostsze produkty, znane od pokoleń, mogą stanowić podstawę zdrowia mężczyzny po sześćdziesiątym roku życia. Cebula to nie tylko wsparcie dla krążenia i hormonów, ale również potężny sprzymierzeniec w ochronie serca i naczyń. Jej związki siarkowe działają przeciwzakrzepowo, rozrzedzają krew i zmniejszają ryzyko tworzenia się zakrzepów, które są bezpośrednią przyczyną zawałów i udarów. Dodatkowo flawonoidy, w szczególności kwercetyna, obniżają poziom złego cholesterolu L D L i chronią ściany tętnic przed odkładaniem się blaszek miażdżycowych. Dzięki temu cebula wspiera elastyczność naczyń i zapobiega ich twardnieniu, co jest naturalnym procesem starzenia, przyspieszanym jednak przez dietę ubogą w antyoksydanty. U mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia ryzyko chorób sercowo-naczyniowych rośnie gwałtownie. Statystyki mówią, że nawet siedem na dziesięć zgonów w tej grupie wiekowej ma związek z chorobami układu krążenia. Dlatego każda prosta interwencja dietetyczna, która może odciążyć serce, jest niezwykle cenna. Pan Antoni, sześćdziesięciodziewięcioletni były kierowca ciężarówki, przez lata walczył z nadciśnieniem i wysokim cholesterolem. Kiedy wprowadził do swojej diety cebulę cztery razy w tygodniu, gotowaną w zupach, pieczoną w piekarniku i na surowo w surówkach, po kilku miesiącach jego wyniki lipidowe uległy poprawie.
a lekarz prowadzący mógł zredukować dawki leków. Sam pacjent zauważył, że rzadziej czuje ucisk w klatce piersiowej, a codzienne spacery nie powodują już takiego zmęczenia. Najlepsze efekty ochronne uzyskuje się, gdy cebula jest spożywana regularnie i w różnych formach. Duszona z oliwą uwalnia związki siarkowe. Pieczona staje się lekko strawna i łatwa do podania nawet przy wrażliwym żołądku, a surowa dostarcza największej ilości kwercetyny. Wystarczy jedna średnia cebula kilka razy w tygodniu, aby znacząco wesprzeć serce i naczynia. Pacjenci często mówią, że dzięki włączeniu cebuli czują się lżej, mniej obrzęków wieczorem, stabilniejsze ciśnienie tętnicze i poprawa wydolności podczas codziennych aktywności. To nie jest cud, ale logiczny efekt biologiczny, mniej złogów w naczyniach, lepszy przepływ krwi, mniejsze obciążenie dla serca. Cebula staje się więc prostym, naturalnym filarem profilaktyki sercowo-naczyniowej dla każdego mężczyzny po sześćdziesiątym roku życia. Cebula, poza wpływem na krążenie i serce, ma jeszcze jedną niezwykle ważną zaletę: wzmacnia układ odpornościowy, który u mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia często jest osłabiony. Zawiera witaminę C, flawonoidy, selen i związki siarkowe o silnym działaniu antyoksydacyjnym i przeciwzapalnym. Te substancje wspólnie działają jak naturalna tarcza, chroniąc organizm przed infekcjami wirusowymi i bakteryjnymi. Regularne spożywanie cebuli pomaga skrócić czas trwania przeziębienia, obniża ryzyko zapalenia dróg oddechowych, a nawet zmniejsza stan zapalny w stawach, co jest częstym problemem w starszym wieku. Pacjenci często zgłaszają, że dzięki wprowadzeniu cebuli do diety czują się silniejsi i bardziej odporni na codzienne wyzwania. Pan Andrzej, sześćdziesięciopięcioletni były nauczyciel, przez wiele lat zmagał się z powtarzającymi się infekcjami w okresie jesienno-zimowym. Po mojej rekomendacji, aby codziennie dodawał cebulę do kanapek, surówek i zup, zauważył istotną zmianę w kolejnym sezonie. Chorował tylko raz, a infekcja przebiegła łagodnie i bez powikłań. Co więcej, odczuwał większą energię do codziennych spacerów i aktywności, które wcześniej musiał odpuszczać z powodu zmęczenia. Cebula wspiera także metabolizm, poprawia trawienie i reguluje florę bakteryjną jelit. A zdrowe jelita to silniejsza odporność, bo właśnie tam znajduje się większość komórek immunologicznych naszego organizmu. W praktyce oznacza to, że regularne spożywanie cebuli może nie tylko chronić przed infekcjami, ale również poprawiać samopoczucie i poziom energii. Polecam, aby mężczyźni po sześćdziesiątym roku życia spożywali cebulę przynajmniej pięć razy w tygodniu, w różnych postaciach. Można ją dodawać do sałatek, gotować w zupach, dusić z warzywami, a nawet piec jako samodzielny dodatek do obiadu. Aby wzmocnić efekt odpornościowy, świetnie sprawdza się połączenie cebuli z czosnkiem i oliwą z oliwek. To prosty domowy zestaw, który działa jak naturalny antybiotyk. Najczęściej zgłaszane korzyści to mniej infekcji, szybsza regeneracja po wysiłku, więcej sił w ciągu dnia i poczucie, że organizm lepiej radzi sobie z obciążeniami wieku. Witalność nie wraca w jednej chwili, ale codzienna porcja cebuli to mały krok, który z czasem daje duże rezultaty, mocniejsze ciało, spokojniejszy umysł i większa niezależność w codziennym życiu. Cebula to jedno z najprostszych, a zarazem najpotężniejszych narzędzi, jakie każdy mężczyzna po sześćdziesiątym roku życia ma w zasięgu ręki. Wspiera krążenie dzięki tlenkowi azotu, stabilizuje poziom testosteronu, chroni serce i naczynia przed miażdżycą, a jednocześnie wzmacnia odporność i codzienną witalność. To nie jest cudowny lek, ale dowód, że natura podsuwa nam rozwiązania, które od pokoleń działają skutecznie i bezpiecznie. Nie chodzi o to, by cofnąć czas, lecz by odzyskać pewność, że ciało wciąż potrafi funkcjonować sprawnie i dawać satysfakcję w ruchu, w relacjach i w sferze intymnej. Każdy plasterek cebuli na kanapce, każda porcja w zupie czy sałatce to krok w stronę zdrowszego serca, mocniejszego organizmu i większej energii na co dzień. Dlatego zachęcam Was, wprowadźcie cebulę do swojej diety już dziś i obserwujcie, jak małe zmiany przynoszą wielkie rezultaty. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie komentarz z liczbą jeden. Podzielcie się filmem z przyjacielem lub bratem, a przede wszystkim zasubskrybujcie nasz kanał Tą Zdrowe Życie, aby otrzymywać kolejne sprawdzone i praktyczne porady zdrowotne. Wasze zdrowie i witalność po sześćdziesiątym roku życia wciąż mogą być waszym największym atutem. Wystarczy sięgnąć po proste rozwiązania, które macie w swojej kuchni.